Dzień dobry. Mamy dziś na stole naprawdę fascynujący materiał z biuletynu Horyzont AI.
Dzień dobry.
I przeglądając go, wiesz, od razu rzuca się w oczy takie jedno kluczowe pytanie. Czy sztuczna inteligencja to jest narzędzie, które nas wzmacnia? Czy może, no, siła, która zaczyna nas zastępować?
A źródła, co ciekawe, dają na to bardzo, bardzo sprzeczne odpowiedzi.
Dokładnie. Zacznijmy więc od historii, która brzmi, no jak koszmar.
Chodzi o głos, prawda? O coś tak absolutnie unikalnego dla każdego z nas.
Tak. Mamy tu sprawę Jarosława Łukomskiego. Jego głos zna chyba każdy w Polsce. Milczenie owiec, Skazani na Shawshank.
Klasyka.
I nagle ten głos, sklonowany przez AI, bez jego zgody, reklamuje szambę.
Szambę. To jest po prostu niewiarygodne.
I to nie jest żart. To pierwszy taki pozew sądowy w Polsce.
To pokazuje, że nasze takie unikalne cechy, wiesz, głos, twarz, one przestały być jakąś chronioną twierdzą.
Stały się danymi.
Dokładnie. Danymi, które można skopiować z niemal idealną precyzją. W tym przypadku narzędzia potwierdziły zgodność na poziomie 98 i 99%.
Aż tyle?
Tak. I to jest fundamentalna zmiana. Znaczy, technologia jest już na mecie, a prawo, no, prawo dopiero rusza z bloków startowych.
To jest przerażające. W zasadzie każdy, kto publicznie udostępnił swój głos, może stać się celem. Ale, i tu jest ten paradoks, Właśnie, kiedy człowiek zaczyna się martwić, że tracimy kontrolę, te same materiały pokazują coś, co daje niewiarygodną nadzieję.
Druga strona medalu? Przenosimy się do medycyny i do walki o życie.
Tak jest. Model Grok od xAI dostał pytanie o terapię glejaka. To jeden z najbardziej śmiertelnych nowotworów mózgu.
Niestety.
W kilka sekund znalazł informację o supernowoczesnym badaniu klinicznym w Bostonie. Ludzie piszą wprost, że dzięki niemu znaleźli terapie, o których ich onkolodzy nie mieli pojęcia.
Niesamowite.
A jedna z nich nazywa się CARV3DET, u pierwszych pacjentów doprowadziła do dramatycznej regresji guza.
I to jest właśnie ten drugi scenariusz. AI jako potężny wzmacniacz. Sztuczna inteligencja nie zastępuje tu lekarza, broń Boże.
Nie, to jest narzędzie.
To potężne narzędzie, które daje jemu i pacjentowi dostęp do globalnych baz danych, jak na przykład ClinicalTrials.gov, w tempie dla człowieka, no, po prostu niemożliwym.
Jasne.
W źródłach pada cytat dr Marceli Maus, która prowadzi te badania, i ona mówi, że to największy przełom w dostępie do wiedzy medycznej od czasów powstania PubMedu. To pokazuje skalę.
No dobrze. Czyli mamy AI, które potrafi nas okraść z tożsamości i AI, które może pomóc uratować nam życie.
A co się dzieje, gdy wpuścimy tę technologię na rynek pracy?
Och, tutaj źródła są już chyba dość jednoznaczne.
Tak. Firma HP planuje zwolnić do 6000 pracowników i wprost mówi, że inwestuje w automatyzację.
I to nie jest tylko HP, to jest szerszy trend. Fintech Klarna wręcz chwali się, że AI wykonuje pracę 700 osób.
700?
Tak, a raport McKinsey'a, o którym mowa w materiałach, jest bezlitośny. Mówi, że najbardziej zagrożone są zawody związane z administracją, z przetwarzaniem danych.
Czyli praca biurowa?
Bodajże nawet połowy obecnych godzin pracy. To nie jest jakaś odległa przyszłość, to dzieje się teraz. Więc wracamy do naszego pytania z początku. Wzmacnia czy zastępuje? I wychodzi na to, że odpowiedź brzmi i jedno, i drugie, i to jednocześnie.
Kradnie nam głos.
Ale daje nadzieję w chorobie. I powoli, powoli przejmuje nasze biurka.
I to mnie prowadzi do takiej jednej ostatniej myśli. Do kwestii, która to wszystko jakoś spina. W tych materiałach pojawia się wzmianka o polskim projekcie Bielik AI i o idei, uwaga, suwerenności technologicznej.
To brzmi poważnie.
Bo to jest poważne. Warto się więc zastanowić, kto właściwie powinien budować i kontrolować te potężne narzędzia. Czy chcemy, żeby nasze cyfrowe losy zależały wyłącznie od globalnych gigantów, czy może potrzebujemy systemów, które rozumieją nasz lokalny kontekst, nasze wartości?